Cześć, trochę nas nie było, ale ostatnio dowiedziałam się, że muszę napisać magisterkę w trochę ponad miesiąc, więc troszeczkę się podłamałam i <laughs> musiałam pisać, dlatego też nie miałam już kiedy wrzucać i nagrywać jeszcze filmów na ten kanał, ale magisterkę napisałam, skończyłam ją pisać wczoraj. Oczywiście jeszcze muszę ją zanieść promotorowi i tak dalej, więc pewnie jeszcze będę musiała coś tam popoprawiać, ale mam nadzieję, że nie całą pracę, więc jestem. I też jeszcze zanim przejdziemy do tematu, chciałabym Wam dać znać, że będziemy wchodzić z nową serią na kanał, prawdopodobnie. I będzie ona, to znaczy serią, bardziej nową tematyką, dlatego że razem z Alanem wybieramy się w lipcu na wakacje i ja, i Alan przechodzimy na redukcję. Alan trochę większą, ja taką zwyczajną, więc na pewno chcemy coś wokół tego nagrać, żebyście Wy też mogli razem z nami na tą redukcję przejść, jeżeli coś takiego właśnie planujecie. Ale dzisiaj będzie mowa o treningu klatki piersiowej u kobiet i nie będę Wam tutaj pokazywać stricte treningu klatki, dlatego że to już po prostu wybierzecie ćwiczenia, które będą najbardziej Wam odpowiadać, ale chciałabym trochę poopowiadać, jak to było w moim przypadku, jakie ćwiczenia polecam i oczywiście Wam je pokażę. Mam wypisane i też powiem, jak je robić i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli chodzi o mnie, to ja w tym momencie wykonuję dwa ćwiczenia na klatkę w tygodniu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedy zaczynałam chodzić na siłownię, nie miałam oczywiście pojęcia o ćwiczeniach i tak dalej, i tak dalej. I ćwiczyłam tak samo, jak ćwiczył mój chłopak, czyli Alan. To chyba tutaj go nie wiem, czemu to powiedziałam. Ale ćwiczyłam dokładnie tak samo jak on. Więc jeden cały trening był przeznaczony tylko i wyłącznie chyba na klatkę piersiową i robiliśmy ją chyba z tricepsem. Ale robiłam dokładnie to samo co on, czyli wyciskanie na ławce płaskiej, na skosie w dodatniej, na skosie w dół i wszystko po prostu co się dało. I efekt był taki, że do dzisiaj, jeżeli zepnę mocniej klatkę, tak jak się ją spina, no to nie wygląda ona jak taka typowa klatka kobieca, bo ja w ogóle dosyć szybko w niektórych miejscach mam tendencję do przybierania masy mięśniowej, więc jeżeli często też robiłam te ćwiczenia, no to trochę tutaj się rozwinęło. Dlatego teraz robię tak mało, żeby też sprawić, żeby te mięśnie z czasem w końcu zmalały, ale też to, co jest bardzo ważne, to nie robię tego siłowo, stricte, czyli nie staram się brać dużych ciężarów, jak to było właśnie kiedyś, a bardziej chodzi mi o zwyczajne pobudzenie jakichkolwiek właśnie mięśni do pracy. I teraz jeżeli chodzi o ćwiczenia, o których chcę poopowiadać w tym filmie, No to zaczniemy od takich prostych i są to ćwiczenia na TRX-ach. Jeżeli chodzi o TRX-y, to w ogóle bardzo fajny sprzęt dla właśnie osób początkujących i pierwsze ćwiczenie, jakie chcę Wam pokazać, to są takie wypady, które możecie wykonywać albo w rozgrzewce, albo już właśnie we właściwym treningu, szczególnie w przypadku, takie ćwiczenia są polecane w przypadku osób, które mają tak zwaną zamkniętą klatkę, czyli nie macie prostej sylwetki, tylko jesteście tacy bardziej zgarbieni, czyli to jest no, przede wszystkim u osób, które bardzo dużo siedzą. Jeżeli widzicie, że barki Wam idą bardziej do przodu, to te ćwiczenia powinny stać się taką podstawą, może nie podstawą, ale powinny na pewno znaleźć się w każdej Waszej rozgrzewce i powinniście je robić na każdym treningu i zapewniam, że już po miesiącu powinniście i poczuć, i zobaczyć różnicę. No i teraz jak właśnie wyglądają te wypady. Są takie dwie wersje. Pierwsza wersja, gdzie idziecie z rękoma centralnie do góry i oczywiście cały czas musicie czuć to napięcie mięśniowe, musicie czuć, że rozciągacie tą klatkę, więc nie idziecie sobie z tymi rękoma tam gdzieś daleko, daleko, tylko cały czas czujecie to napięcie. I pracujecie oczywiście też nogami, czyli robicie sobie takie wykroki i możecie to sobie zrobić nawet po 10-15 razy. I jeżeli chcecie bardziej poczuć klatkę, to wracając, nie wracacie sobie normalnie, gdzie nogą bardziej zapracujecie niż klatką, tylko właśnie staracie się stąd mocno dopchać, wracając klatką piersiową i wtedy właśnie ją poczujecie. I druga wersja to jest z rękoma już rozłożonymi szerzej, czyli pracujecie na dwóch płaszczyznach i tutaj też 10-15 razy po 4 serie, albo możecie na przykład sobie wrzucić to ćwiczenie już na koniec, żeby się bardziej uspokoić i wtedy robicie te ćwiczenia bardzo powoli, bardzo dokładnie. I myślę, że to też będzie fajna opcja dla osób, które właśnie zaczynają, które mają problemy z tą zamkniętą klatką i tak dalej. I teraz jeżeli właśnie jesteśmy już przy TRX-ach, no to można robić na nich wiele ćwiczeń, między innymi pompki, które też bardzo lubię wykorzystywać w treningu, szczególnie dla kobiet, dlatego że jest to ćwiczenie, gdzie nie pracuje tylko klatka, tylko pracują tutaj też ręce, brzuch i to jest właśnie bardzo fajne, że tutaj pracują ręce, dlatego że no, większość kobiet raczej nie ćwiczy tak stricte uginania rąk czy prostowania, a przy takich ćwiczeniach te ręce dalej będą pracować, będą się wzmacniać, co chyba jest najważniejsze w przypadku treningu rąk u kobiet, no bo wszystkie dziewczyny, większość dziewczyn, z którymi pracuję, pisze mi, że chcą wzmocnić ręce. One nie chcą mieć dużych bicepsów czy dużych tricepsów, one chcą po prostu mieć wzmocnione ręce, a takie ćwiczenia właśnie bardzo fajnie do tego się przyczyniają, więc wracamy te pompki na TRX-ach. To może być ciężkie ćwiczenie i to zależy od tego, jak pod jakim kątem będziecie robić. Jeżeli zrobicie to prawie stojąc pionowo, to będzie to łatwe ćwiczenie. Jeżeli natomiast pochylicie się bardziej, no to wtedy to ćwiczenie zrobi się już trudniejsze. Tutaj technika jest praktycznie taka sama jak przy klasycznych pompkach, tylko tutaj pamiętajcie, trzymamy mocno brzuch i żeby całe ciało schodziło za jednym razem, a nie najpierw w dół, później góra i tak dalej. Jeżeli właśnie już jesteśmy też przy tych pompkach, to jeszcze chciałam Wam pokazać różne inne metody, różne inne sposoby, jak możecie robić pompki, nie robiąc pompek damskich. No i to przede wszystkim są pompki w oparciu. Możecie je robić w oparciu o ścianę, jeżeli dopiero zaczynacie i kompletnie nie macie sił w rękach, to wtedy te pompki o ścianę będą też dla Was ciężkie. Możecie robić właśnie w oparciu o maszynę Smitha, gdzie możecie za każdym razem sobie zmniejszać, obniżać tą sztangę, więc będzie coraz ciężej. I tutaj już w takich ćwiczeniach właśnie polecałabym ręce, łokcie kierować jak najbliżej tułowia. Rąk nie stawiacie szeroko, tylko raczej wąsko, bo takie pompki jednak najfajniej sprawdzą się u kobiet. No i tutaj zazwyczaj mówię, żeby robić max, czyli max dla mnie to jest tyle powtórzeń, ile możecie zrobić poprawną techniką, czyli brzuch jest napięty i schodzicie całym ciałem naraz, a nie po kolei. Nawet nagrałam to, jak nie schodzić, i Alan się ze mnie śmiał, pewnie inni ludzie też, którzy myśleli, co ja w ogóle nagrywam, ale słuchajcie, ja to nagrałam dlatego, że ja naprawdę widzę, że niektórzy tak robią. Dlatego chciałabym Was od razu przed tym przestrzec, żeby pamiętać, że schodzicie jednocześnie. Okej, dalej. I zostały jeszcze dwa ćwiczenia, czyli taka podstawa moim zdaniem w treningu kobiet. To są rozpiętki i przenoszenie hantli za głowę. Jeżeli chodzi o przenoszenie hantli za głowę, to jest w ogóle jedno z lepszych ćwiczeń, jeżeli na przykład macie biust za daleko i chcecie go troszeczkę przybliżyć, no to wtedy to będzie jedno z lepszych ćwiczeń. Oczywiście ten biust nie urośnie i tak dalej, i tak dalej, ale wiecie, że możecie zmienić kształt swojego biustu poprzez właśnie ćwiczenia, bo on może się podnieść, może się ujędrnić, dlatego tą część, tą partię mięśniową powinno się ćwiczyć, ale może nie tak, jak ja to robiłam wcześniej. Więc przenoszenie hantli za głowę, możecie to robić w domu, na przykład właśnie na piłce gimnastycznej, tylko pamiętajcie, najważniejsza rzecz przy tym ćwiczeniu to jest spiąć mocno brzuch. On musi być napięty, żeby prawidłowo zrobić to ćwiczenie, bo jeżeli nie będziecie mieć napiętego brzucha, to wtedy ta dźwignia będzie za długa i po pierwsze może się obciążyć odcinek lędźwiowy, po drugie no nie będziecie w stanie dopiąć tak, jak powinnyście. I schodzicie nisko tak mocno, jak jesteście w stanie czuć napięcie mięśniowe, no i Oczywiście osoby, które mają przeprosty albo mają hipermobilność, to tutaj też powinny uważać, no bo nie schodzimy tak, żeby, wiecie, dotknąć hantelkiem czy czymkolwiek ziemi, tylko żeby po prostu to napięcie było i wracacie do góry. Ręce są proste, ale nie przeprostowane i niezbyt mocno ugięte. I jak wracacie, po prostu mocno spinacie. Jeżeli pójdziecie dalej, czyli nie skończycie ruchu nad klatką, tylko jeszcze troszeczkę dalej, to wtedy będziecie mogły trochę też zaakcentować mięsień zębaty, który też w ogóle jest bardzo ważnym mięśniem i bardzo rzadko się go ćwiczy, niestety. Więc tutaj to na pewno polecałabym robić. Jeżeli chodzi akurat o przenoszenie, to tutaj warto jest zrobić mniej powtórzeń z większym obciążeniem, ale dalej takim obciążeniem, żebyście bez problemu mogły zrobić te ćwiczenia poprawnie technicznie. No i jeżeli jesteście oczywiście na siłowni, no to wtedy możecie to robić na ławce. Pokazuję Wam wersję łatwiejszą, czyli całe ciało leży na ławce i to jest właśnie sposób, w który powinny wykonywać osoby, które mają problemy z odcinkiem lędźwiowym, które nie do końca jeszcze potrafią zrobić tą trudniejszą wersję, czyli leżycie w poprzek ławki, bo tutaj już jest, ten brzuch jest mega ważny, a jeżeli leżycie, no to odcinek lędźwiowy jest w miarę bezpieczny i tutaj raczej nie powinno się nic stać. Ostatnie już ćwiczenie to różnego rodzaju rozpiętki i teraz rozpiętki możecie robić na piłce, na ławce, na wyciągu, czyli to wszystko, co Wam dzisiaj pokażę. I pokazuję rozpiętki na piłce z gumą, czyli to jest już wersja, którą możecie na pewno robić w domu, jeżeli macie i gumę, i piłkę. I ręce nie są przeprostowane, nie są też maksymalnie proste, są lekko ugięte. Schodzicie tak nisko, aż czujecie maksymalne rozciągnięcie, ale w dalszym ciągu jest to napięcie mięśniowe. Wracacie, dopinacie mocno klatkę i znowu schodzicie w dół. Tak samo robimy to na ławce. No i jeszcze jest jedna wersja, którą ja bardzo lubię, czyli rozpiętki na wyciągu. I tutaj akurat przy rozpiętkach jest fajnie zrobić mniejszy ciężar, więcej powtórzeń, więc tak spokojnie z 15, a przy przenoszeniu po 8 powtórzeń. I nie mówię Wam teraz, żebyście wszystkie te ćwiczenia, które Wam pokazałam, robiły na jednym treningu. Wybierzcie sobie może dwa ćwiczenia, na przykład rozpiętki i te ćwiczenia, te wypady na TRX-ach na jednym treningu, a na drugim na przykład robicie sobie przenoszenie i pompki. No i to jest właśnie fajna opcja, żeby te mięśnie mogły pracować, żeby biust mógł się ujędrnić, a żeby nie rozbudowały się zbyt mocno. Nie jestem za tym, żeby robić za często standardowe wyciskanie, dlatego tego Wam tutaj nie pokazałam. Ja takich ćwiczeń też nie robię, no dlatego, że stało się z moim biustem to, co się stało i nie chcę po prostu dawać kolejnych bodźców, żeby te mięśnie jeszcze bardziej się rozrastały. Mam nadzieję, że ten film Wam pomógł. Troszeczkę pogadałam, więc liczę na jakieś komentarze, czy fajny film, czy nie i tak dalej, co mogłabym poprawić, bo cały czas Wiecie, te udoska. Dzisiaj mam problemy z mówieniem, za co bardzo Was przepraszam. Ale mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie znać, co jeszcze Was interesuje, co jeszcze chcielibyście zobaczyć na tym kanale. I to tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!